Siemanko, witam was serdecznie. Dzisiaj jest taki dzień, na który czekałem długo. I niektórzy z was też czekali na niego bardzo długo. Mianowicie jedziemy sobie pooglądać podwodny świat. O właśnie tak. Tutaj kabarina już na mnie czeka. Także dostałem pozwolenie na przejazd rowerem. <laughs> I co? Lecimy, nie? Okej, jest 8:40. Jestem generalnie w samym centrum Dahabu na ulicy Merhaba. Wiadomo, wszystko jeszcze śpi. Także możecie sobie zaobserwować, jak tu jest z rana spokojnie. Później jest już właśnie bardziej tłoczno. A ja jadę szukać Sea Diving Center, Sea Dancer Diving Center, Dive Center, coś takiego. Później wam napiszę w linku, gdzie to robiłem. Tutaj z polecenia od Mariśki. Jadę się spotkać z jej kolegą Ahmedem właśnie przed otwarciem, żeby przymierzyć sobie wszystkie ubrania, maskę i tak dalej. I będziemy nurkować. <laughs> Ja to też jak rowerkiem się przejechać, ale mimo że jest 8 tam chyba teraz 40, to powiem wam, palnik niesamowity jest. Oj, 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 straszny. Ale nic, hej. Zobaczymy. Nie wiem, czy nie minąłem tego Ahmeda właśnie, kurde. <laughs> Okej, ja jestem. To jest właśnie Sea Dancer Dive. Kurczę, Ahmed bardzo spoko gościu. Chyba będę dive'ował z panią z Niemiec, z Niemką w parze i chyba tylko my. Szybka akcja, jest prawie 9:00. Zakładamy, przykładamy, przymierzamy rzeczy i wchodzimy na pierwszy dive. Po prostu nie mogę tam nagrywać w środku, bo muzyka leci z ciachami, tutaj prawa autorskie. Ale cieszę się, bo mało ludzi jest w wodzie. Jest elegancja, jest Francja, jest słońce, będzie nurkowanie, super. Także zaraz wkładam pierwszy raz kamerkę do waterproofa i raczej się tam nie zobaczymy za prędko.
<clears throat> Dobra, idę już na drugi nurek. W skrócie, po pierwszym nurkowaniu jestem zniesmaczony, ponieważ całą swoją koncentrację skupiłem na kamerze, która pod wodą się nie chciała włączać. I skupiałem się tylko na tym, żeby się włączyła. Widziałem tam mnóstwo pięknych rybek, dużo, dużo rzeczy nie nagrałem. I później gościu do mnie mówił, że Michał, no tutaj ani powietrza nie patrzysz, w kamizelce tu opadasz tego. No po prostu chyba była taka na mnie presja po ostatnim filmie, w którym nurkowałem, I nadal ta presja jest. Znaczy teraz już nie ma, po pierwszym nurku powiedziałem, jak dalej będę tak samo robił, to po prostu nie będę nic nagrywał, no bo fajnie spoko mieć dobry film z podwody, ale co z tego, jeżeli ja dużo rzeczy samo minę i nie zobaczę. Także no nie wiem, no ja jeszcze tego nie widziałem, to wiem, że mało mam materiału. Może jakieś fajne rybki będą, sami to ocenicie później, spróbuję zrobić ten drugi dive dobrze. Mam nadzieję, że teraz jakoś inaczej tą kamerę włożę do tego safe pocketa, kurczę, waterproofa i nie wiem, zobaczymy. Dobra, cisnę, nie marnuję baterii, bo nie starczy mi pod wodą. Elko. Drugie nurkowanie nie wyszło mi totalnie. Zanim teraz w ogóle sięgnąłem po kamerę, to też <laughs> trochę minęło czasu. Niestety moja kamera zadziałała tylko raz. Ole bułeczki mają, ole ty zobacz, ale zjemy sobie taką. Co na deser później. Piję do tego, że jutro zamówiłem sobie kolejne dwa nurkowania i pożyczę kamerkę od Maryśki i nagram porządny materiał GoProsem. I tak to elo. Także w nagrodę sobie zamówiłem dzisiaj dwa falafele więcej. I kozacki sos sezamowy. Zapłaciłem 10 zł za to. No i jestem z powrotem w centrum nurkowym z ziomalami. Dzisiaj mam wszystko elegancko przygotowane. Hej. Mam wszystko już przygotowane. Moje rzeczy wiszą. Butla czeka. No i najważniejsze, że Maryśka pożyczyła mi swoją kamerę, więc dzisiaj nie używam. Biorę GoProska. I co?
Żeby nie przedłużać, przebieram się, chowam tą kamerę DJI i idę moczyć w wodzie jajka. No ale koniec żartów, trzeba nagrać porządny materiał i pokazać wam coś fajnego. I widzimy się po pierwszym nurkowaniu. Okej, jesteśmy po drugim nurkowaniu. W sumie nie wiem, jak to wyglądało, no bo jeszcze wszystko siedzi na kamerce. Ale byłem zadowolony z tego nurkowania. I'm not from Russia.
No Russia?
Poland.
Polanda.
Yeah, Polanda.
Welcome back.
<laughs> Thanks, man. <laughs> Jakby to powiedzieć, Jest prawie 2 godziny wolnego, więc byłem w domu, zjadłem sobie i idę teraz znowu do centrum. I pojedziemy w sumie tam na lagunę i tam będziemy nurkować teraz na wyspie. Tylko że nie płyniemy na wyspę, to jest taka wyspa koralowców i będziemy na niej pływać. Muszę teraz złapać taksóweczkę, bo... Dobra, bo zostawiłem swój cały ten rower, nie mój oczywiście, pożyczony od Mary. I właśnie Mary zaraz chyba też wpadnie na diving, będzie robiła free diving, więc może uda się nam takie zrobić zdjęcie, że ja będę pod wodą z butlą, a ona będzie po prostu free dive'owała sobie. Także może być ciekawie. Rower musiałem zostawić, bo laguna jest niedaleko nas, więc sobie później wrócę sobie, wiecie, na piechotę do domku. Także zapraszam was serdecznie na wyspę pod wodą. Dobra, jestem na miejscu. Pakujemy swoje rzeczy. Bardzo spoko. Później wam troszeczkę bardziej opowiem, jak to wygląda w tym centrum nurkowym. Ja jestem bardzo zadowolony. No i patrzcie. Pokażę wam tu taką miejscówkę. Hey man. Can I make video? Can I make video? I tutaj sobie ziomuś napełnia butle. Taki aparat mają. Schłodzone miejsce, super. I butelki czekające. Latarki do nocnego pływania. A my jedziemy na wyspę. Będzie fajnie. To pakujemy te rzeczy z ziomalami. I elo, jedziemy.
خليك مفسيها كده هتتبسط.
Dobra. Zobaczcie. Zawsze to jest tak, że niby nic ciekawego, a pod wodą znajduje się tyle wspaniałych rzeczy. I zaraz tam wejdziemy. O, właśnie tędy.
I tak to właśnie wyglądało drugie nurkowanie następnego dnia, czyli czwarte i ostatnie. I co chciałbym wam powiedzieć? Najbardziej mi się podobało właśnie to ostatnie. Może kamera tego nie oddała, ale tam była właśnie ta wyspa tworzona z rafa jako wyspa. No po prostu kosmiczny widok, jak tak z góry płyniecie i widzicie to wszystko dookoła, wiecie, jak możecie tak zaobserwować. Ja kamerą troszeczkę ruszałem. Poza tym znowu zrobiłem faux pas, ponieważ nie naładowałem baterii i tylko początek 15 może minut pierwszych popływałem z kamerą i naprawdę było dużo, dużo innych i bardziej ciekawszych rzeczy na tym drugim nurkowaniu. No ale nic, ale składając cały film, widziałem, że nie jest źle. Jakieś rybki, jakaś rafa, jakieś coś tam, coś tam było, także nie jest chyba źle. Wszystkie cztery nurkowania coś tam pokazały. Jeżeli chodzi o Sea Dancer Diving Center, naprawdę super. Dostałem to z polecenia od Marysi. Naprawdę pełna profeska. Dostajecie swój sprzęt, czyli że jeżeli macie tam wiele nurkowań, to pewnie wiadomo, wielu albo prawie w każdej szanującej się firmie będziecie mieli swoją półkę i tak dalej. Ale mianowicie, do czego piję, bo po prostu pakuję się teraz i nie wiem, od czego mam zacząć i jak mam skończyć. Ale dobra, pierwsze co robicie, jeżeli idziecie na pierwsze nurkowanie, to kompletujecie sprzęt i idziecie na górę na spotkanie. Na spotkaniu macie całą gamę pytań, przerabiacie odnośnie bezpieczeństwa pod wodą i tak dalej, czyli robicie to sobie za darmo taki refresh. Później ustalacie plan, gdzie płyniecie. Są tutaj po dwie albo trzy pary, więc nie pływacie, kurczę, w 10 czy coś, więc to jest super. No wszyscy są mili, wiadomo, tanio jest tutaj w Egipcie. Pierwsze dwa nurkowania 55 i drugie 50 euro. To jest cena w euro. Dla podkreślenia, ostatnim razem jak pływałem na Zanzibarze, no to płaciłem 110 dolarów, także cena bardzo wysoka, polecam jak najbardziej. Najlepsze też jest, znaczy dobre w tym wszystkim jest też to, Że pływacie w innych miejscach cały czas i tych miejsc jest tutaj multum. Jest ich bardzo, bardzo wiele. Możecie sobie organizować wycieczki. Jeżeli jesteście grupą albo macie grupę znajomych, którzy mają licencję OWD, no to podejrzewam, że możecie się tak dogadać, że po prostu planujecie, co chcecie i to robicie, także wszyscy się do was dopasują. Zero problemu, najmniejszego. Także żegnam się z wami serdecznie. No bo co ja mam z tym serdecznie? Pozdrawiam serdecznie, zdrówka życzę serdecznie, wszystko serdecznie, ale może dlatego, że jestem serdeczny. Ale zdrówka wam życzę, wszystkiego dobrego wam życzę. Zapraszam was na kolejny filmik i bardzo chciałbym, żebyście pisali komentarze, co myślicie o podwodnym świecie w Egipcie. I bierzcie poprawkę na to, że Michał Baza no nie jest najlepszym fotografem podwodnym. Dajcie łapkę, dajcie subskrypcję i lecimy dalej. Lecimy już za niedługo do Gruzji, także elko, pęk!